Ludziska, dzisiaj pokażę wam, jak przywołać Herobrine'a. Robimy tak, no tutaj i potem robimy tak. Tak jakbyśmy chcieli zrobić dwa lub nawet cztery withery naraz. I ta musi być w tą stronę, o w tą. To znaczy, może być w którąkolwiek. Teraz otaczamy to netherrackiem. I nie zapalamy każdego netherracka. Tylko te po bokach. Tu dajemy złoto. Tu diamenty. I Herobrine powinien się nam pokazać. On powinien właśnie przylecieć z dołu. Bo tak jakby się tam znajduje. Dlatego właśnie jak się spada na... O właśnie wylatuje, dlatego właśnie jak się spada na koniec świata, to się umiera to właśnie przez Herobrine'a. O, Herobrine. Wydostaje się. To ja sobie może wezmę miecz. Łuk. Gdzie on jest? To jest. A, jest Herobrine. No nie mówiłem. What the fuck, ja się mu schowam może lepiej. What the fuck, spadłem. Zginąłem. I za każdym razem jak giniemy, to się właśnie pojawiamy na tym totemie. I to Herobrine co chwilę. Herobrine. Herobrine. <laughs> Herobrine. Niech to. Kurde, nie trafiłem się.
Ale ja bajki nie każę. No dotarło do ciebie, czy nie dotarło?
Nie trafię go. Właśnie dlatego bardzo trudno go trafić.
Posłuchajmy i o aniołku, tym co przedtem śpiewałam.
Poczekaj, Ala.
Na komputerze.
Nie zabijecie go. O kurde.
Trafiłem i się odbiła strzała, więc go nie zabijemy. Nie wiem, czy on ma survival, czy kreatywny. Nie wiem. Pewnie kreatywny, bo mógł latać. Herobrine, pokaż, że masz kreatywny. <laughs> What the fuck? To by było pewnie na tyle w tym odcineczku. Teraz może zniszczymy totem, żeby... Nie, nie zniszczymy totema. Nawet jak zniszczymy ten totem, to Herobrine będzie. A teraz wam powiem tak. To był tylko żart. Herobrine to jest moja siostra Zuśka.
Heja.
<laughs> No dobra, Zuśka, przestań latać. Więc nie spinajcie się w komentarzach.
Dlaczego?
To nie jest prawdziwy Herobrine. Według mnie Herobrine nie istnieje. Nie wiem.
Może w jakimś tam odcinku jeszcze będzie, może będzie prawdziwy, ale...
Nie ma prawdziwego. Jak ci mówię, że nie istnieje.
A może istnieje, skąd wiesz?
Nie istnieje na pewno. Piszcie w komentarzach, jak uważacie, czy on istnieje, czy nie.
I zobaczymy. No,
No, głosowanie.
zrobimy zakład, kto wygra. Baby, jak siedzicie przy tym i oglądacie, to głosujcie na mnie, bo ja to jestem baba.
To jesteś na serio głupia. No wlatuj ty, Herobrine. Teraz musimy się zabić, no. Chodź, zabijamy się.
Nie?
No, kurde, no kop.
Dobra.
Ej, czemu to jest tak ciemno? Muszę sobie zapalić światełko. Dobra, zapaliłem się. Ej, nie, wyprzedził mnie! <laughs> Chodź.
Ty idioto!
Zuśka.
Jak debil!
Ej, nie ma tak!
Wygrałam!
Ha, spadłeś na koniec świata, ja się odrodziłem. Widzisz?
Dobra.
No to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Więc subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i czekajcie na więcej. A więc, no to tyle, no. Na